No dobra, sztaba, zaczynasz.
No przecież, ale co tu zacząć? Po pierwsze, jest miniaturka, jest tytuł, są słoiki, siedzimy w kuchni, przecież wiadomo, że teraz poleje się wódka z różnymi dziwnymi produktami, więc po prostu zacznijmy je pokazywać.
W skrócie po prostu mogliśmy dać tytuł Two Guys for
Because this is
Two Mans.
Four jars.
No dobra, Sztabuś, co my tam mamy?
Ja zaczynam od słodkiego, tak? Chcę zapchać słoik piankami marshmallow. Tutaj nie ma filozofii. Różowy, biały, różowy, biały i styknie.
Są przepyszne.
O kurde, o. I co teraz? Dobra, one dojdą, jak gąbka od dołu nasionka, jaką położysz na wodzie.
Tak, to prawda.
Pięknie. Dobra. I teraz zobaczymy, co przygotował Marcin.
O smaku kapusty kiszonej.
<laughs> O kurde.
Kochani, wbrew pozorom myślę, że może być to pewnego rodzaju game changer. I teraz tak, ustaliłem sobie, że robię to z sokiem. Hop, kapusta kiszona. Chcesz spróbować, sztaba?
No pewnie. Po piance marshmallow to jest idealne połączenie. Ej, z foliówki sklepowe, ale naprawdę spoko.
Tak, bardzo smaczne.
Nie można hejtować tej kapusty.
Nie może. Wow!
Co ty całą wbiłeś?
No.
Panie, tu jest pół kilo kapuchy.
Dobrze.
Ktoś bardzo wierzy w ten pomysł.
Po prostu to będzie kapuśniak, no. Niech to będzie kapuśniak.
O Nie no, to jeszcze trochę, bo przecież tu wlałeś pół kilo, pół kilo.
Uuuu. Dobrze to wszystko wsiąknie, sztaba. Ale to może być torpeda. Ja czuję, że może nie być nawet smaku wódeczki po czymś takim.
Może nie być nawet smaku kapusty.
To zakręcamy i kochani, 2 bite tygodnie. Pan Sebastian numer 3, zaskakuj.
Muszę coś powiedzieć. Jest jesień, zima, tak? Coś, jaki alkohol pije się na ciepło? Grzańca.
Mhm.
Więc czy można zrobić grzańca z wódki? Wygląda jak cukier waniliowy.
No.
Tylko teraz naprawdę to jest sypkie, nie wiem ile tego wsypać.
Ty, jaki to ma smak? Poka. Ale dobre.
Kurde, myślałem, że będzie
To jest sam cukier z przyprawami.
chamsko ziołowe. To jest cukier.
Ale ty można lody wszystko sypać.
Czemu to jest cukier? Ale czemu to jest cukier?
Cukier, cynamon, goździki, imbir, kardamon. Ale dobry miks, to jest lepszy cukier.
Dobra, lejemy. Nie wiem ile, bo to jest przyprawa, ale to jest cukier, to się rozpuści jak nic.
Patrz, brązowe. Wow, ale to będzie dobre.
Dobra, już reszta tutaj pięknie, pięknie, bum, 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 bum. Ja czuję, że to będzie likier.
Dobrze się dobraliśmy, bo myślę,
Czemu? Bo ja mam cukier waniliowy, tak?
że moje też będzie słodkie, że moje też będzie pyszne i że moje, kolego, też będzie ciemne.
Najprostszy patent ever.
Czyli kupiłeś olej palmowy.
Chciałeś pojechać w tropiki?
Proszę bardzo.
To masz dużo oleju palmowego.
Wygląda teraz jak moszna.
Dobra, pół słoika.
Którego? Tego czy tego? Kurde, no takie dobre. Lubię.
Ale zamilkliśmy, jak to robiłem.
Tak.
Nie wiadomo, czy szkoda wódki, czy szkoda Nutelli, nie?
Kurde, a najgorsze, że może być szkoda tego i tego, ale jeżeli okaże się dobre, to wtedy nie będzie szkoda.
Będzie zajebiste. Kochani, wsadzamy to do lodówy na 2 tygodnie i wrócimy do Was w innych, odmienionych humorach i może ubraniach, jak uda nam się przebrać.
I z kieliszkami.
I z kielonami.
I teraz pytanie do ciebie. Kto to śpiewał? Czerwony jak cegła.
Nieważne, jak to śpiewał, ale jakbyś mógł jeszcze raz ten rytm podać.
Czerwony jak cegła.
<laughs> Ja pierdolę. A chodziło ci o to? Czerwony jak cegła, rozgrzany jak piec. O to ci chodziło?
No to taką masz twarz. <laughs>
Okej.
To tak szło, okej.
U nas bardzo ciepło.
Okay. Zaczniemy od czegoś słodkiego.
O, dobrze. O!
Patrz, jak ładnie wygląda. One nawet się nie rozpadły.
Wszystko tu jest galaretą!
Galareta.
Zacznijmy powoli od ty.
Bo te były w lodówce. Te były w lodówce. Tak, te były totalnie w lodówce, nie?
Ja nie wiem, czy wyschnięte nie są ciekawsze niż niewyschnięte.
Chyba mniej sklejają zęba.
Aha.
No dobrze, spróbujmy to.
Słuchajcie, ale to jest nic. Ja nie wiem.
Tam jest czysta woda na dole.
W ogóle to wygląda jak takie waciki do makijażu, takie, co sobie tak nakładają taką gąbeczką.
Wyblaknięty alkohol.
No, taki, nie rusza nas taki. O kurde. Nie.
No tam jest czysta woda, to pewnie smakowa.
Dobra, jemy. Aha, wszystkie tak samo smakują, ale jemy różową sztaba.
Jak fajnie chodzi!
Jo, widziałeś to? Poczekaj, Kuba, patrz na to. Czy ktoś kiedyś przeciął tak marshmallow? Uwaga. Patrz to, patrz to, uwaga.
Idealnie.
Hop, hop, hop. Ty.
Ona ma w środku...
A patrz, w poprzek. Hop. <laughs> Jakie to jest zajebiste.
Patrz, jakie ona ma w środku pęcherzyki powietrza. Wypełnione alkoholem.
Ale
Tak, ale mieszane uczucie mam.
to pachnie zgonem.
Jestem 100% przekonany, że to jest mega zdradliwe.
Tak, to zabija.
Tobie się wydaje, że zjadłeś 3 i jest luzik, ale zjesz 3 i nie ma luzika.
Ale szczerze, powiedz mi, czy coś czujesz, że jemy wódkę?
Nie no, czuć, ale taki...
Nie, a weź tak, nie, weź to, wciągnij, połknij.
Bez gryzienia?
No, to jest śliskie.
Z połykiem to jest dopiero zdradliwe. Jakby robić takie malutkie kawałki i kazać ludziom połykać, to cię nie ma.
I need. No dobra, no weź. Jezus Maria, co...
O Boże, jakie to będzie... Jest najbardziej zdradliwa przekąska ever.
My odkryliśmy jakieś szatańskie nasienie.
Ale jak połykasz, nie czujesz alkoholu.
Nic.
Czujesz lekki posmak cukru pudru.
To jest alkohol w kapsułce po prostu.
On się tutaj działa.
Ale myślę, że to będzie...
Ale się ciepło na brzusiu robi.
Jogi! Weź sobie to, ale połknij, nie gryź. Po prostu połknij. Tak jakby to była meduza. I połknij, połknij, wciągnij. Łatwo idzie?
No łatwo, bardzo łatwo. Ale czuć tutaj alkohol.
Na maksa, nie? Tak, i teraz zobacz to. No weź sobie teraz to pogryź.
O, i od razu widać, że czuć mocniej, nie?
Robi wrażenie.
Czujesz wódę?
No czuję bardzo.
I teraz tak, powiedz, czy my ze sztabą nie odkryliśmy czegoś, kroisz i połykasz.
Wiem.
I nic.
Ale takie małe kawałki, małe kawałki.
Nie trzeba popijać wtedy.
Nie. Może trzeba na początku imprezy zamówić 10 kielonów, do każdego wcisnąć marshmallow i może wypiją.
To są marshmallow BP. Bez popitek.
Do jutra sobie.
Ja ogólnie nie piję, ale wiesz, lubię jeść, także możecie mi zostawić parę.
Ty właśnie, Jogi, nie pij alkoholu.
Jak się mówi piłeś, nie jeść, to...
Jadłeś? Nie pij.
<laughs> Jadłeś, nie pij.
Dobre, niech tam będzie.
Lecimy. Ja pierd...
Wódka z cukrem. Ale nie z cukrem, z podróbą cukru, czyli z ksylitolem, albo stewią, albo z czymś.
Tak. No to ja ci powiem szczerze, że to dla mnie game changer.
Dobra? Oj, straszna. Nie, straszna.
Nie wiem, czy piję syrop na kaszel. Pani, no to fajnie, bo się po raz pierwszy nie zgadzamy. Od dawien dawna, panie Sebastianie.
Nie, dla mnie to jest po prostu wódka z podróbą cukru, która jest niedobra.
Pachnie wódką, a wchodzi jakby nie była wódką.
To wchodzi dla mnie dobrze, ale to już nie, niestety.
Jest okej. Wszystko, co do tej pory robiliśmy, było z pewnego rodzaju nalewką, a to jest wódką smakową.
Tak, tak, no całkiem inaczej.
Żebyście zrozumieli tą różnicę. Wszystko.
Ale i tak mi nie wchodzi.
O! I w to wierzę. Przyprawa do grze... To trzeba.
Czyli grzaniec nie na ciepło, ale infused. O, to talerz nie będzie potrzebny.
To będą pili, człowieku.
Ale czuję piernik.
Ja czuję, że na Zakopiance to będzie policja tak łapała za przekroczenie promilażu.
No piernik!
Uuu.
Kolor też jest ładny, bo nie ma zawiesiny.
Powiem ci tak, tu wszystko gra sztaba. Ale takie, nie wiem, czy to widzisz.
Ale te takie kropeczki ładnie wyglądają.
Patrz, ja tu specjalnie ruszam, Kuba, bo chciałbym, żebyś zobaczył, że to nie, to jest oleiste, a nie wódkowe, widzisz? Czuję goździki, cynamon.
Pitek.
Hitek. Łobabenik na razie. Na razie mały, bo zobaczymy, co będzie, ale...
Czy dalibyśmy to w naszej knajpie?
Jakby była w górach.
Będziemy mieli całą sieć knajp.
Ale Zielona Góra to góra.
Tak, Jelenia w Jeleniej Górze, w Bielsko-Białej.
A, <laughs> też, nie? Górze.
<laughs> Bielsko-Białej Górze.
Tarnowa Góra.
Nowa Góra?
Mamy jeszcze tak dużo do spróbowania słoików, ale to bym jeszcze raz cyknął, nie? To jest genialne.
Słuchajcie. Bardzo dobre. Nie, to jest łobaben.
Zajebista!
To jest łobaben.
Łobaben. A teraz kapusta kiszona. <laughs> Kapusta kiszona.
Chemikalia. Rebus.
To pokaż.
Powiedziałem.
Chemikalia.
Tak, odwrotny rebus. Musisz mi zwizualizować.
Maria Chemii. Chemii to silnik jest w amerykańskich furach, a kalia? Chemii, kalia.
To jest chemik, Ali i ja. Chemikalia.
Im dalej, tym będzie trudniej wam to zrozumieć, ale spoko.
Ale zrozumieją.
Nie, rozłożyłeś to ładnie, tak, tak.
Tak. 2 tygodnie <laughs> trzeba przysypać wódka w kapuście kiszonej.
Z marchewką.
I zajebiście, ale będziemy... Dzisiaj jest po nas.
Czekaj.
Kapusta kiszona, nic więcej.
Ale czekaj, tu nie czuć alkoholu w ogóle.
Nic!
Dosłownie jakbyście otworzyli świeżą kapustę kiszoną.
Tak. Tak. O, poczekaj. Błąd w procedurze. Bym odcedził bez miski. <laughs> Dobrze. Ole wciągnęło, ziom.
Zassało!
Zassało!
Czekaj, bo musi się odfiltrować. Zjemy ze słoika.
<laughs> A jak ci głowa wejdzie? Ty, wiesz jak się nazywa śmieszny kot?
Kotwan?
<laughs> Kot.
Kotwa.
Palikot. No ale wchodzą te dowcipy, wszyscy oprócz ciebie i
Weszło!
ale jestem z takim śmieszkiem.
Taki wujek na weselu, ale weszło!
No.
Nie no, ogólnie pozdrowienia dla montażystów.
Również pozdrawiam, Kuba.
Zero alkoholu.
Czekaj, pachnie z alkoholu, nie wiem, jak smakuje. Idziesz wypluć, czy jest okej?
Pozamiatane. Zrobiła się gorzka, niekwaśna, ale niealkoholowa. Jest niesmaczna.
Czekaj, czekaj. To już nie ten alkohol.
Nie ma alkoholu. Coś go przerobiło, coś...
Ona smakuje jak lekko taka już popsuta.
Tak. Ona jest taka gorzka.
O. Z tego dałoby jeszcze radę zrobić fajną surówkę.
Tak, dałoby radę. No i tu jest pozamiatane. Ta gorzkość z tego przeszła do tego, ale zero.
Kuźwa!
Zero.
Walić likiery, walić wódki smakowe, walić wódki potrójnie albo poczwórnie destylowane. Kapusta kiszona, no.
Ja pierdzielę.
To, przepraszam, to jest pyszne.
Tak.
Lekko słodkie, cynamonowe, okej, ale to jest po prostu hit. Jak komuś powiecie, że zrobicie wódkę na bazie kapusty kiszonej, to was wyśmieje. Potem spróbuje mu i powie, że jesteście mistrzami.
Ale to ma witaminy.
Ale jak?
To ma na pewno tak długo stał w lodówce, że jakieś drobne ustroje <laughs> i bakterie, albo one się zabiły.
<laughs> Tak. Albo dużo ustroje.
Człowieku, to ma wszystko.
Ale nie wierzę.
Pijesz to, a rano popijasz kacusiem i możesz żyć na kapuście kiszonej.
No to nie jest tak, że to jest zdrowa wódka?
Zdrowa wódka. Słuchaj, sztaba, to nie jest kij dmuchał, to jest wynalazek.
To jest łobaben molekularny.
Tak.
Monekularny, że pieniądze z tego trzepiesz.
Tak, molekularny. Ja wam powiem tak, to jest tak dobre, że można by z tego napisać projekt unijny.
Dlaczego to jest dobre? Wspierający polskie rolnictwo i polskie bimbrownictwo.
Tak. Walić ziemniaki, kapusta.
Właśnie, walić ziemniaki, kapusta. Takie hasło reklamowe.
Walić ziemniaki, kapusta.
Walić ziemniaki, kapusta.
Walić ziemniaki, kapusta.
Walić ziemniaki, kapusta.
Dajemy łobabena drugiego.
Zdecydowanie.
Zdecydowanie drugiego łobaben. To jest droga zakopiańska knajpa.
Grzaniec na zimno.
Tak jest. A to pod pajdę w ogóle ze smalcem?
Chcielibyśmy Was zaprosić na naszego TikToka, na którym mamy już mnóstwo fajnych materiałów, oczywiście krótkich. Wierzę.
Stworzyliśmy z sztabą całą serię Jak wygrać hajs. Jest chyba już 18 filmów, które pokazuje, jak przeprowadzić zakład, który pozornie wygląda na trudny, ale który zawsze wygracie. I co jest najważniejsze, za to Wam dziękujemy. Przez ostatnie 2 miesiące, bo nasz kanał ma 2 miesiące, nasz profil na TikToku odwiedziło nas prawie, uwaga, 11 milionów ludzi. Kochani, dzięki, że tyle lat jesteście z nami.
Ale czekaj, jak tyle lat, jak niedawno mam profil na TikToku?
Ale 15 lat. I chcą nas oglądać na innej platformie.
A, my już jesteśmy.
15 lat działamy w internecie. Uwaga! Wiem, że musi być zajebisty.
Uważam, że będzie fatalne.
Tak!
Olej palmowy nie nadaje się do alkoholu.
O kurka!
Kupa w sraczce!
Patrz to!
<laughs> Straszne!
Van Claude Van Damme.
O, nie.
Nie!
No fatalnie.
Fatalnie?
Fatalnie.
Dla mnie pachnie imprezą.
Nie, nie. To wygląda jak poimprezowe.
Chciałem odcedzić. O kurka! Baton!
<laughs>
Ty widzisz to? Się zrobił?
Coś masz na palcu.
<laughs> Jak to strasznie wygląda.
<coughs> Fu.
Mamy to.
Wygląda jak gówno, a smakuje jak niebo.
Mamy to.
Mordę.
Lodowe czekoladki. Najlepsze jedzenie dziś.
Masz. Ale
Im głębiej, tym lepsze. Kuba, alkohol wszedł do wody, to jest dyfuzja, rozumiesz?
czy jak wchodzę do wanny, to jestem dyfuzorem?
Tak. A dlaczego jest więcej wody, jak wchodzisz do wanny?
Bo jestem gruby.
Tak. Ja wiem, że ty się boisz po naszych gumisiach. Tu nie ma alkoholu. Tu nie wszedł alkohol do środka, ale chodź tutaj, chodź tu, chodź tutaj. Bo chcę zobaczyć twoją minę do tamtej kamerki.
Mam trzymać kamerę?
Tamtej. Widzisz tamtą kamerkę? Tamtą? No nie jesteś.
Teraz jest, teraz jest.
No dobra, trzymaj.
Ja go widzę.
Ale pamiętasz smak tych lodowych czekoladek?
No tak, tak, tak.
Dobra. No dobra.
Ale rzeczywiście, to są one. Ale słodkie jak 150.
Ale jest ta lodowa czekolada.
No jest, przyznaję.
No dobra. Kolor brzydki, ale zobaczmy. Nie. Ja wolę jeść. Nie. Nie!
Alkohol. Nie ma nic z tym ciekawego. Kupujecie wódkę, zalewacie wódkę, <laughs> wylewacie, jecie to.
No niestety, żeby spróbować przepysznych, zimnych czekoladek, trzeba pozbyć się wódki. No sorry, bo to nie smakuje.
Proszę Was, na pewno mamy jakiegoś biochemika, kogokolwiek z naszych widzów. Napiszcie nam, jaki rodzaj dyfuzji, ejakulacji i w ogóle co zaszło, że to się stworzyło, bo może można to bez marnowania wódki zrobić. Może alkohol wyciąga wodę, molekuł jakiś.
Wodny molekuł.
Wodny molekuł.
On wyciąga to H2.
<laughs> Tak. Te dwa właśnie.
H2.
Zostaje wodór.
Nie ma sensu tego pić, ale jest totalnie sens to jeść.
Dobra, jest problem ogromny.
Nie ma problemu, ja już mam wygrane.
A nie, nie ma. Wybieramy.
Jedzenie najpierw. 3, 4, 4. No to było wiadomo, jak gdyby bez sensu.
To wiadomo, Nutella.
Picie. 3, 4. 3! Tam jest 3. No wiem, bo są na równi, no.
No grzaniec jest torpeda. To jest torpeda. Sztaba. Dlatego powiedziałem, że to jest równe.
No nie, to jest równe, no dobra, no to inaczej.
Czyli jest problem?
Zgadzam się.
Czyli znowu się z sobą zgadzamy. I można powiedzieć, że trzy łobabeny odkryliśmy, jeżeli on lekko kopie.
Identycznie równość. Dwa łobabeny pitne, jeden jedzeniowy.
Tak.
Tak.
I to jest piękny odcinek. Kochani, to jest drugi odcinek serii Najdziwniejsze nalewki na świecie. A wy zobaczcie inne i doczekajcie z nami do czwartego, jeżeli uda nam się go nagrać. Sprzątamy, nie wylewamy, nie wylewamy za kołnierz.
Przepraszam, że nazwałem cię kupą.